Słuchajcie, jestem po ogromnej dostawie ukwiałów i nie tylko. Zaraz wam pokażę, jakie konie przyjechały. Popatrzcie. Zobaczcie to. Bierzecie takiego stwora. On jest wielkości czterech moich rąk. Kupujecie sobie jakieś używane akwarium na OLX-ie za 1500 zł. Jak lampy nie macie, to ja wam tą lampę sprzedam chętnie. Wpuszczacie sobie takiego pięknego ukwiała. Wpuszczacie sobie do tego dwa błazenki i macie taki fan. Naprawdę akwarystyka nie musi być skomplikowana. Może w tej prostocie jest naprawdę piękno tego hobby. Pokażę wam, co jeszcze przyjechało. SpongeBob przyjechał. Słuchajcie, niebieskie śliczne gąbeczki przyjechały. Ogólnie bardzo dużo miękasów. Nawet Ksenia pulsująca, <laughs> której ostatnio jest deficyt na rynku, bo się śmiałem. Dużo sarko, jakiś tam sinularii. No, jak będziecie startować we wrześniu, w październiku baniaki, to ja już was tutaj chętnie zaopatrzę. Zobaczcie te szorsniki. Kurczę, no to jest po prostu, to jest piękno tego świata. No to jest po prostu magia. Zobaczcie, jak to wygląda. Wpuszczacie takiego, czasami mu tam krewetkę do mordy dać, sobie naje się chłopak i tyle. No i naprawdę rewelacyjne zwierzaki. Jakbyście chcieli ukwiały, to <laughs> mam ich dużo w tej chwili. I to chyba różnego rodzaju naprawdę można zamawiać, pisać. Na razie tego na stronie nie ma, ale możecie pisać na WhatsAppie, wam wyślę filmy.